Media to trochę inny typ treści, który możemy powiązać przykładowo z wpisami bądź ze stronami. A inny typ treści z racji tego, iż mediami mogą być obrazki, materiały wideo, dźwięk, czy też dokumenty, które chcielibyśmy osadzić we wpisach bądź na stronach. Same media możemy dodawać podczas tworzenia wpisów bądź stron, lub też możemy wcześniej dodać media do WordPressa i w takiej sytuacji korzystamy po prostu z sekcji media. Automatycznie jesteśmy przenoszeni do biblioteki mediów, która w tym przypadku odgrywa rolę swoistej przeglądarki plików, które znajdują się w określonej lokalizacji na serwerze. Jednakże po zainstalowaniu WordPressa nie mamy dostępu do żadnych dodatkowych mediów. Jeżeli chcemy dodać takie media, to korzystamy z przycisku Dodaj nowe bądź Dodaj nowe w tym miejscu. Następnie możemy wybrać pliki przykładowo z naszego dysku twardego, bądź zaznaczyć i przeciągnąć do tego pola. W tym miejscu po prostu chcę podkreślić, że nowe media możemy dodawać niezależnie od wpisów i stron. Czyli po prostu wcześniej możemy przygotować sobie jakieś pliki, następnie za pomocą panelu media dodać czy też przesłać te pliki na serwer, a następnie przejść przykładowo do wpisów, dodaj nowy i skorzystać z przycisku dodaj medium. Ewentualnie na tym etapie możemy dodawać obrazki, czyli podczas tworzenia jakiegoś wpisu bądź strony internetowej. Jeżeli przejdziemy do strony, dodaj nową, to również w tym miejscu znajdziemy przycisk dodaj medium, ewentualnie obrazek wyróżniający. Po kliknięciu jesteśmy przenoszeni do biblioteki. I obrazek wyróżniający znajduje się również w przypadku nowych wpisów. Jednakże o tym wszystkim będziemy rozmawiali sobie w osobnym module, który poświęciłem właśnie mediom. A w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się kategoriami i tagami.